Wziąłem tego pada, żeby mieć zdjęcie do miniaturki i myślałem, żeby też podczas filmu go trzymać, aby był taki motyw przewodni związany tutaj z grami, ale widzę, że to wygląda tak sztucznie, że już go chowam. Zapewne niejednokrotnie spotkałeś się z takim komentarzem, wpisem gdziekolwiek w internecie, że o, nakłoniłby przejść Skyrim, by przejść Wiedźmina po raz trzeci, piąty, dziesiąty i tak dalej. I niejednokrotnie pewnie zdarzało ci się wrócić do jakiejś produkcji po raz kolejny, ale ja tutaj nawiązuję do tych komentarzy, które spotykam gdzieś tam online, że ludzie przechodzą dane produkcje kilkanaście niekiedy razy. I absolutnie nie ujmując tutaj żadnemu tytułowi i wiem, że wiadomo, podoba ci się coś, będziesz robić to wielokrotnie, jeśli ci się nie podoba, przejdziesz to raz i z bólem. Natomiast ja zauważyłem, że granie w gry tylko raz w swoim życiu pomogło mi przywrócić tę frajdę z grania w gry, szczególnie te <laughs> singleplayer. Nie chodzi mi tu absolutnie o jakiekolwiek multiplayer, żeby poznać tę historię, poznać nową mechanikę, poznać cokolwiek związanego z danym uniwersum, co będzie dla mnie nowością. Natomiast postanowiłem sobie jeszcze za naprawdę dzieciaka, że będę przechodził dane tytuły tylko raz w swoim życiu. Po co? Wtedy jeszcze tego nie wiedziałem, ale po latach, łącząc kropki, zrozumiałem, że to pozwoliło mi cieszyć się daną produkcją na maksa, na sto dwadzieścia procent. Kiedy zwiedzam jakiś świat, jakieś uniwersum, to nie odkładam niczego na później. Nawet z tym zbieraniem przedmiotów. Pewnie niejednokrotnie spotkałeś się ze zjawiskiem zbierania miliona miksturek, czy różnego rodzaju itemów, jedzenia i tak dalej, które kiedyś ci się przydadzą. Bestiariusze, mechaniki, które gdzieś tam są, byleby tylko pójść do przodu, wybory podejmowane pochopnie, byleby tylko pchnąć tę historię w jakiś sposób dalej. Natomiast ja staram się podchodzić do danego tytułu, jakbym faktycznie był w tym świecie i można powiedzieć, że trochę wmówiłem to sobie, ale że nigdy nie wracam do tej produkcji. Tak jakbym był w tym świecie tylko raz w swoim życiu i bardzo dobrze dzięki temu bawiłem się w Wiedźminie Trójce. I do Wiedźmina, co by nie mówić, niestety nie zabrzmi to bardzo mocno patriotycznie, ale przemogłem się dopiero po dziesięciu latach od premiery. I absolutnie nie wiem dlaczego. Po przejściu tej produkcji już nie wiem dlaczego to zrobiłem i wydaje mi się, że powinienem zrobić to znacznie szybciej. Natomiast jakoś w natłoku gdzieś tam szkoły, pracy i ogólnie życia zawsze odkładałem te decyzje na później i teoretycznie opłaciło się, bo zrobili update next-genowy, dodali fajne rzeczy i ogólnie zaktualizowali produkcję, więc można powiedzieć, że koniec końców jest to pozytywna historia, że dopiero przemogłem się po tych dziesięciu latach. Natomiast podczas grania w tego Wieśka starałem się właśnie cały czas utrzymywać tę narrację, że gram w niego pierwszy i ostatni raz w swoim życiu. Dzięki temu, jeśli miałem z czymś problem, czy jakiś poziom był dla mnie, dana misja i tak dalej, trudniejsza, bo też staram się grać nie na naj-, najłatwiejszym poziomie trudności, tylko na takim, który jest teoretycznie jakimś wyzwaniem, aby nie to, żeby się katować i teraz męczyć z daną produkcją czy danym poziomem, ale dla takiej imersji, dla wczucia się w daną sytuację, a nie tylko pokonywania mopka za mopkiem, który po prostu jest kolejnym wygenerowanym przeciwnikiem i nie stanowi dla mnie problemu, tylko żeby właśnie wczuć się, czy to w grania w Wiedźmina, czy w God of War, czy jakąkolwiek inną produkcję singleplayer, żeby te postacie stanowiły po prostu wyzwanie. Dzięki temu czuję, że faktycznie jesteś w tym świecie. I dzięki temu, że miałem cały czas z tyłu głowy, że jestem tu pierwszy i ostatni raz, to ten świat wydawał się taki piękny, taki magiczny, jeszcze bardziej niż gdybym wiedział, że kiedyś wrócę do tego save'a. I a propos save'owania, również staram się nie wracać absolutnie i nie wczytywać gry, jeśli na przykład podjąłem złą decyzję. Jedyne momenty, w których wczytuję w grę, to jest tylko jeśli coś się popsuje. Mam ten nawyk, jeszcze kontrol S z różnego rodzaju, czy to produkcji, pracy na komputerze, czy ogólnie grania w gry, żeby zapisywać właśnie non-stop swój postęp. Natomiast nie wykorzystuję tego absolutnie do fabuły, do historii, do podejmowania decyzji, bo jeśli podjąłem taką, a nie inną decyzję, to tak miało być. To tak jakbym był tam, wczuwał się w tę postać, był w tym świecie. Ja to ja tam. I dzięki temu ta frajda z gier jest jeszcze większa niż kiedykolwiek pamiętam. Te światy wydają się jeszcze bardziej magiczne, bo wiem z tyłu głowy, że mam to postanowienie, żeby przechodzić dany tytuł tylko raz w życiu. Moim zdaniem więcej jest bez sensu. To tak jak niektórzy wracają do filmów. I tu akurat muszę się przyznać, zdarza mi się, żeby wrócić do jakiegoś tytułu, szczególnie jeśli komuś pokazuję daną produkcję. Nigdy nie zdarzyło mi się, żeby obejrzał dany film drugi raz czystej przyjemności. Natomiast kiedy komuś pokazuję dany tytuł, no to wiadomo, że oglądam go któryś raz, ale osobiście nie włączam dla samej przyjemności produkcji, którą już znam, i to samo robię z grami, bo mam wrażenie, kiedy masz tę świadomość, że możesz sobie wrócić, to to już nie jest to.
To wybudza cię z tego świata, bo przestajesz wczuwać się w rolę tej postaci, tej historii, tylko przypominasz sobie, że jesteś tylko graczem, że to jest tylko na ekranie i możesz zmieniać ten świat dowolnie, bawić się w takiego wręcz Boga, mm, który może to wszystko kontrolować. A kiedy troszeczkę dasz się ponieść temu światu, tej historii i wiesz, że doświadczasz jej tylko raz w życiu, to te produkcje stają się o wiele przyjemniejsze i wraca ta satysfakcja z gamingu, która była kiedyś za dzieciaka codziennością. To by było na tyle. Po więcej filozoficznych fikołków zapraszam na kanał i do następnego.